Cześć, kochani! Wiem, że w tym odcinku Wyprawa na Księżyc filmu Netflix strasznie fałszowałam. Kochani, a więc teraz tak wam to udowodnię, że zaśpiewam dobrze, bo się nauczyłam tego tekstu. Zobaczcie, jak mi to wyjdzie. Wznieść się chcę, chcę mieć skrzydła, co uniosą w niebo mnie. Miejsce, gdzie odnajdę dowód, księżyc coś musi w sobie kryć. By tam dotrzeć, sposób musi być. Mieć rakietę i się wzbić w kosmos lot, ja zrobię to do swej rodziny. Może tak przekonam ojca, by pamięci wierny był. Znajdę gdzieś ten dowód, wiem, już czuję w sercu swym. Czas na czyn. Płomień świec latarnię wznosi, więc dlaczego ja mam stać? Astronauta za horyzont mnie chcę i ja. Dzień zadniętej układanki wzór jaśniejszy zarys ma. Wszystko gra. Zaraz lecimy, już zapłon się tli, w ruch odliczanie, zamknięte są drzwi. Wszystko gotowe, tak pięknie to brzmi, lecimy. Błągi wzlecieć chcę, Changa, już do ciebie lecę, wzbić się chcę i przekonać jakoś tatę, wzniosę się grawitacji wbrew. Hej, Changa, ja blisko jestem tu. Chcę w rakiecie wzbić się już. Kochani, przesyłam wam buziaczki. Proszę, proszę, ocencie, że jest dobrze, bo się nauczyłam tego tekstu. Jak myślicie, dobrze mi wyszło czy nie? Buziaki. Pa. Pa.